Witam serdecznie. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, jak wygląda Nokia pięćset, nowy smartfon Nokii oraz to, co znajdziemy w pudełku, co zawiera cały zestaw. Zapraszam. Tak wygląda standardowo pudełko, które pokazuje nam dodatkowo, jakie mamy obudowy w tym zestawie. Jest też znaczek mówiący o tym, że mamy plus dwie dodatkowe obudowy. No, pudełko takie jak większość pudełek Nokii. Niczym się szczególnym nie wyróżnia akurat. Otwórzmy i zobaczmy, co my tutaj mamy. Tak więc na samym wstępie zaczniemy może od telefonu. Tak wygląda Nokia pięćset. Trzy przyciski funkcjonalne na samym dole. Z tyłu plastikowa obudowa, aparat pięć megapikseli, podpis, że to jest Nokia pięćset. Tutaj mamy także trzy przyciski funkcjonalne do blokowania ekranu, głośniej, ciszej lub też zoom, mikrofon oraz wejście tutaj U S B, ładowarka oraz wejście słuchawkowe. Tak. Tak wygląda Nokia pięćset. Tylna obudowa, czarna, ładna. Zobaczmy kolejne obudowy. Po drugiej stronie mamy taką czerwoną obudowę, która także może się spodobać kobietom, może niekoniecznie nawet kobietom, może być także dla panów. Także znajduje się w zestawie. Dalsza część pudełka. Kolejna obudowa, jeśli by komuś było mało. Taka błękitna. Myślę, że ładna, elegancka. Wykonana z dosyć dobrej jakości plastiku. Dalej mamy słuchawki standardowe, niekoniecznie te wkładane, jack trzy i pół milimetra. Klasyczna ładowarka Nokii z małym jackiem kończącym się. Tak. I tutaj mamy jeszcze kabel U S B, nieco krótszy, ale przynajmniej wygodny. Po co nam długie kable do tego, jeśli chcemy podłączyć do komputera nasz smartfon, ten kabel idealnie pasuje. Mogę zaprezentować, jak go włożyć.
Tak, podłączyć do komputera i po sprawie. Na samym końcu jeszcze jest bateria, oznaczenie B L cztery U, bateria i dodatkowo jeszcze karta gwarancyjna oraz instrukcja obsługi. Dwie krótkie książeczki, tylko w języku polskim. Szybkie takie F A Q, z którego możemy się dowiedzieć wszystkie najpotrzebniejsze nam rzeczy. Tak wygląda Nokia pięćset, tak wygląda jej zestaw. Ciekawy, miły telefon. To wszystko na ten temat. Zapraszam do kolejnych naszych filmików wideo. Dziękuję.